Hej, cześć, siemanko, ja jestem Ker-don i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj o dziesiątej wszedł Brawl Talk i dzisiaj go sobie omówimy. Ale najpierw zostaw łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, dwadzieścia łapek w górę, to będzie cringe'owy film, więc polecam. A więc ja nie przedłużam i zapraszam was teraz na odcinek. A i napisz w komentarzu, o której oglądasz mój film, a ja przypnę ci serduszko.
And welcome to Brawl Talk.
Brian, did you shrink us again?
Of course I did! We didn't want to leave you empty-handed for September, so we've brought you a mini update. This season is gonna be all about a gift shop.
Which leads us to the new chromatic brawler, Colette.
Colette is a cashier in the gift shop, and she loves her job
Oto nowa zadymiarka Colette.
because she gets to collect all kinds of brawler items, and she's close to her favorite things in the world, the brawlers.
She's Piper's and Spike's biggest fan. At a certain point that starts to get a little creepy, like almost a stalker, I guess.
Teraz mówili, że jej ulubieńcami to jest Piper i Spike.
And her main attack is really interesting. This is a mechanic we have never done before. She deals a percentage of damage based on her target's health. So if she's attacking someone like El Primo, she'll do a lot of damage.
Na przykład, gdy Colette będzie biła El Primo, co ma pełne życie, zadaje bardzo dużo, a gdy je, jego życie będzie się zmniejszało, będzie zadawało coraz mniej.
But if she's attacking someone with a tiny bit of health, she'll do a tiny bit of damage, except for boxes where she'll do a flat rate.
And what's interesting about her super is that it's kinda similar like Bull, she runs across the map, but
Jej super atak jest jak Bull, tylko że jak Bull jedzie, to się to on, to się Colette też cofa.
she returns to the starting point after that, and every brawler she hits on the way gets damage,
And in this gift shop mini update, we are of course getting gift shop skins.
I oto chyba wysyłanie prezentów jako skin.
and the brawlers will be using gift shop items.
Sandy's newest skin
Nowy skin do Sandy.
will be called Sugar Rush Sandy, and Emz will be
Nowy skin do Emz.
Super Fangirl Emz. Finally, Spike will
Oraz skin Spike jako maska eight bit, skin Spike jako maska Colt i skin Spike jako maska El Primo.
be getting a mask that changes every time you respawn.
Now for the pass skins, we are getting a Poco Star, beginning of
Gdy kupisz karnet, to od razu będziesz mógł go zdobyć.
the pass, and at the end, a new
Skin do nowej postaci będzie można odblokować go, gdy kupisz karnet za ostatni poziom.
skin for Colette, which is Trixie Colette.
And that's not all. We've got two more. We have Lunar Sprout, Sprout for the Moon
Lunar Sprout jest bardzo fajny, niestety nie ma Sprouta, więc go nie będę mógł zakupić.
Festival in Asia, as well as El Atomico for El Primo, which is for Star Points.
I skin El Atomico do El Primo.
And together with this gift shop environment, we are also getting a Star Park team tutorial so we can welcome new players to the Star Park.
To się teraz zacznie, tak, to. I tu będzie ten Star Park.
みんなどこへ向かってるのかって？ご説明しましょう。
Przesuniemy tu sobie do tego momentu. Korony na głowę i zdziwione miny.
And this update also includes some quality of life changes. For example, you can now turn off bots in friendly matches.
I to można włączyć albo wyłączyć, że jak ktoś będzie chciał dochodzić za trzydziesty
Also, we are getting a free pin package in the Brawl Pass.
Plus a new match end screen that looks great.
poziom nowa postać i za ostatni to.
We are getting new maps and also the return of old classic ones.
Jak wygrasz, to będzie takie coś, więc...
That's all for this mini update. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, and we'll see you next time in October.
Więc w tym odcinku to było na tyle. Zapraszam na kolejny. Przypominam, dwadzieścia łapek w górę, cringe'owy film. Jak będę śpiewał, jak przegram. Ale jeszcze zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę. I napisz w komentarzu, o której oglądasz ten mój film, a ja przypnę ci serduszko. Więc to by było na tyle. Zapraszam na kolejne odcinki, więc to trzymajcie się. Cześć!